Zapraszam Was do czytania tych nagrań, które są tutaj publikowane na tym koncie. Są tam informacje właśnie też odnośnie wyborów między tych do Unii, do Parlamentu Europejskiego. To jest, dobrze wiecie, że Konstytucja przewiduje tylko czterystu sześćdziesięciu posłów, nie przewiduje wyborów do Europarlamentu. Na oszuści partyjni, no wiadomo, chcący nas okraść jeszcze bardziej, zarobić sobie jeszcze dwa, trzy razy więcej niż w parlamencie, w Sejmie, no to sobie wymyślili, że część swoich ludzi wyślą do parlamentu, zrobią, zrobili sobie nowe wybory na dodatkowych pięćdziesięciu trzech posłów. No i, i co? I mówią, działamy zgodnie z prawem i w granicach prawa, a jakże no? A to naj, najwięksi oszuści to są właśnie włodarze gmin, bo to oni to wszystko legalizują. Pamiętacie, jak się postawili? Potrafili się postawić, jak rząd pisowski chciał, żeby przekazać Poczcie Polskiej bazę wyborców. Postawili się, wiedzieli, że to jest niezgodne z konstytucją. A tu co? Gdzie tu mają dowody jakieś, że to jest zgodne z konstytucją, że mamy mieć pięćset trzynastu posłów, a nie czterystu sześćdziesięciu? Albo na przykład oni twierdzą, że ich komunistyczne i partyjne ustawy są ważniejsze niż konstytucja, bo skoro konstytucja stanowi, że e, każdy wniosek, skargę, petycję trzeba rozpatrzyć, bo istnieje tylko tryb rozpatrywania, oni twierdzą indywidualnie, panie, my to w komunistycznych przepisach pisze, że nie musimy rozpatrywać, bo my sobie uznajemy, że to nie jest petycja. A co dziwniejsze, sporo gmin uznaje, tak, spełniamy wszystkie wymogi, odnośnie tej petycji, którą wysłaliśmy do gmin, twierdzą, że spełniliśmy wszystkie wymogi, uznali, że jest to petycja, ale znowu rozpatrzyli ją negatywnie z różnych powodów, z reguły takich, że oni nie mają kompetencji do tego, żeby zmienić system. No to pytam się, kto ma kompetencje? No przecież jeśli mają świadomość, że są e, bezprawie jest, a oni mają działać zgodnie z prawem, z konstytucją przede wszystkim, tak? To jest najważniejszy przepis prawa. A oni twierdzą, że nie mają kompetencji. Wysyłają te nasze petycje do, do Sejmu, do rządu, do prezydenta, gdzie oni, to, to jest władza państwowa, nie publiczna. Artykuł sześćdziesiąty trzeci Konstytucji przewiduje, że te wnioski, skargi, petycje mają być rozpatrzone przez władzę publiczną na posiedzeniu kolegialnym, przez władzę pochodzącą z powszechnych wyborów. Artykuł sześćdziesiąty jeden ustęp dwa Konstytucji o tym stanowi. Tak samo rozpatrują sobie na komisjach, pomimo to, że w petycji pisze wyraźnie, że to jest naruszenie konstytucji. Konstytucja nie przewiduje, żeby sprawy były rozpatrywane na komisjach, a oni jednak na bezczelnego to robią, bo myślą, że nie będą ukarani kiedyś. Będą, będą, bo wcześniej czy później, jak nie w tym roku, to być może za rok, za dwa, te zmiany nastąpią na sto procent. Ale wydaje mi się, że jeśli żadna gmina, bo na razie żadna gmina się nie zgodziła oficjalnie na zmianę systemu, na pomoc zmianie systemu, no to weźmiemy te pieniądze, tam będzie około stu pięćdziesięciu miliardów wyliczone jest, że będzie tyle pieniędzy, przeznaczymy to na policjantów, na wojsko, na prokuratorów. Oni chętnie pewnie za dwa razy większe pieniądze, czyli dostaną po piętnaście tysięcy załóżmy na rękę co miesiąc i oni przyjdą do nas, będą wtedy działać zgodnie z konstytucją. I zmienimy ten system i rozliczymy też tych włodarzy, którzy dzisiaj twierdzą, że oni działają zgodnie z prawem i w granicach prawa, ale komunistycznego i partyjnego. No bo to jest takie właśnie tłumaczenie. Myślę, że jeśli złożycie te wnioski do prokuratury i te wnioski do komorników, to w tych wnioskach do komornika jest wyraźnie napisane, jak musi być spełnione wymogi, żeby był uznany wyrok za prawomocny. Wiadomo, że jeśli sprawa odbyła się tylko w dwóch instancjach, a mamy aktualnie trzy instancje sądowe, no to nie jest urzędu nieważny, każdy jeden wyrok. Kolejna sprawa, mnóstwo jest wyroków nakazowych czy, czy, czy jakichś innych, konstytucja tego nie przewiduje i myślę, że warto wysłać w pierwszej kolejności naprawdę te wnioski, to wam nic też nie zaszkodzi. Jeśli komornik nie odpowie, a nie odpowie, na pewno złożyć do prokuratury i czekać na odpowiedź z prokuratury. I podejrzewam, że te odpowiedzi z prokuratury będą na podobne kopyto, bo widzę, co się dzieje z gminami. Odpowiadają na, tak jakby ktoś gotowca dał i, i odpowiadają na jeden, w jeden sposób, bo ostatnio odebrałem około siedemdziesięciu listów z gmin i, i praktycznie rzecz biorąc, tak jakby ktoś kazał pisać w ten sposób, w jeden identyczny sposób. Także no, prokuratorzy pewnie będą robić to samo, dlatego my też gotowce na, na następny raz przygotujemy, to, to znaczy będziemy chcieli dostosować tego gotowca Wam do, do tych właśnie takich często powtarzających się odpowiedzi z prokuratury. No wiadomo, no ciężko będzie wygrać na pewno, bo, bo, bo z mafiami jest ciężko wygrać. To z tego, że my mamy rację, a oni mają siłę, tak? Mają broń i, i co im podskoczymy? No nie podskoczymy, tak? No musimy mieć na uwadze, że póki co jest nas za mało, jesteśmy w takiej sytuacji, że nie jesteśmy w stanie nic zmienić. I po to nam są właśnie potrzebne struktury władzy publicznej budowane od podstaw. I być może w pierwszej kolejności zbudujemy, zrobimy wybory na sądy, Sąd Najwyższy, bo tam będzie właśnie potrzeba niedużo sędziów, niedużo tych obywateli do sprawowania wymiaru sprawiedliwości i wtedy zobaczymy, co, jak policja, prokuratura dojdzie do, będzie potraktuje ten sąd, który będzie utworzony pod nadzorem cywilnej i demokratycznej kontroli, bo my mamy kompetencje do tego, żeby kontrolować właśnie tworzenie takich sądów. Jak podejdzie do tego, że wybierzemy sędziów legalnie w wyborach za pomocą pełnomocnictw, no i zobaczymy, który sąd uznają za ważniejszy, czy ten wybrany zgodnie z konstytucją, czy ten wybrany przez partyjniaków komunistów, zaklepany i, i który się ciągnie od, no tak prawdę mówiąc, od czasów komunistycznych, bo to są sądy komunistyczne, tak się nic nie zmieniło. Nawet na podstawie tych ustaw komunistycznych działają, także myślę, no, no musimy coś próbować, tak? No jesteśmy w takiej sytuacji, że dopóki nas nie będzie tysiące czy tam z milion, no to wiadomo, że będziemy mieli jakiś tam problem, będziemy mieli pod górkę. Ale musimy się organizować, bo to tutaj też fajnie, że jesteście, bo im więcej nas będzie, tym, tym lepiej i łatwiej nam będzie to wszystko zmienić. To ja bym chciał wam jeszcze raz tak, żebyście po prostu wiedzieli tą podstawową wiedzę dla siebie odnośnie komorników. Po pierwsze, zwracać uwagę na ten wyrok. Musi pisać prawomocny wyrok sądowy, nie może być w pierwszej czy drugiej instancji wydany, musi być tam napisane, że był na posiedzeniu jawnym, nie może być jedna osoba rozpatrująca takie sprawy. Dlaczego jedna osoba nie może być? To zwróćcie uwagę, w demokracji jedna osoba nie ma prawa nic zrobić. Bo to jest demokracja właśnie. Jedna osoba to w komunie mogła w sądach rozpatrywać sprawy, w demokracji musi być to minimum trzy osoby. I to też potwierdza artykuł sześćdziesiąt jeden ustęp trzy Konstytucji. Tam pisze wyraźnie, że sprawy, a sądy są należą do władzy, sądu, do władzy publicznej, sąd powszechny oczywiście, to już mówiłem. I artykuł sześćdziesiąt jeden ustęp dwa Konstytucji wyraźnie stanowi, że każda sprawa ma się odbyć kolegialnie na posiedzeniach jawnych i z władz pochodzących z powszechnych wyborów. Sędziowie wiadomo, że nie są, nie pochodzą z powszechnych wyborów. No to tutaj już też mamy argument nie do podważenia. Też musicie zwracać uwagę na to, że nie istnieje coś takiego jak domniemanie zgodności ustaw z konstytucją. Dlaczego? Dlatego, że tak właśnie odpisują, że, że istnieje jakieś domniemanie, a konstytucja czegoś takiego nie przewiduje. Powołują się, że Trybunał Konstytucyjny tak stwierdził, że jest jakieś domniemanie, a zgodnie z konstytucją Trybunał Konstytucyjny podlega tylko pod konstytucję, artykuł sto dziewięćdziesiąt pięć ustęp jeden o tym stanowi, a w związku z tym nie może stwierdzać nic, co wynika poza konstytucją. Jeśli nie ma zapisanego w konstytucji, że istnieje domniemanie, to znaczy, że nie ma czegoś takiego. No to oszuści partyjni ci, ci z sądów, z Trybunału Konstytucyjnego tak sobie napisali, bo nie wywiązują się z obowiązku konstytucyjnego wynikającego z artykułu sto osiemdziesiąt osiem, czyli nie wydają orzeczeń w sprawach przepisu prawa wydawanego, a w związku z tym no, chcą się usprawiedliwić, że nie wydawali, bo, bo, bo istnieje jakieś domniemanie. Nie istnieje. Dlaczego? Bo spytajcie się w takim razie każdego prawnika, czy, czy, czy urzędnika, czy przepisy prawa mają być zgodne z konstytucją te ustawy, czy nie mają być zgodne z konstytucją. No niech wam odpowiedzą, że nie muszą być zgodne z konstytucją, bo mogą być domniemane. Nikt wam tak nie odpowie. Zawsze wam odpowiedzą, że są zgodne z konstytucją. To jak są zgodne z konstytucją i tak twierdzisz, kolego, jeden czy drugi, to powiedz, kto i kiedy stwierdził, że jest zgodny z konstytucją. Gdzie to pisze? Ja chcę, ja chcę to sprawdzić. I tego się domagajcie. Nie dajcie się rolować i oszukiwać, bo, bo przed takimi oszustwami ostrzegają nas też policjanci, prokuratorzy i fajnie by było, żeby oni też byli tacy mądrzy i skoro nas pouczają, to niech oni też to sprawdzają. Pytam się, dlaczego oni nie sprawdzają, czy te ustawy, do których nas zmuszają, są zgodne z konstytucją. Czy gdyby oni to sprawdzali, to by tego bezprawia nie było. A każdy przepis prawa wydawany byłby zgodny z konstytucją. Byłoby do tego orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, a tak nie ma.
Także tu kolejny apel do policjantów, prokuratorów. Panowie kochani, stańcie na wysokości swojego zadania i sprawdzajcie takie rzeczy. Nie, nie pouczajcie innych, tylko sami weźcie się do roboty i sprawdźcie, jaka jest prawda. Jest, wszystkie kodeksy e, te komunistyczne, one nie są podpisane przez prezydenta. One nie spełniają wymogu legislacyjnego, który przewidziany jest w Konstytucji. Konstytucja nie przewiduje żadnych poprawek do ustaw, nie przewiduje nowelizacji ustaw. Takie ustawy miały być tworzone po uchwaleniu Konstytucji od podstaw, od nowa i one muszą spełniać proces legislacyjny przewidziany w tej Konstytucji, a nie w jakichś ustawach komunistycznych, bo wcześniej Konstytucji nie było. Tak jak sobie ustalili komuniści, tak sobie wszystko rządzili i decydowali, a tak być nie może. No i to wy, kochani pokrzywdzeni obywatele, musicie to mieć świadomość tego i, i też musicie podczas rozmów czy z komornikiem, syndykiem, urzędnikiem, sędzią, czy, czy prokuratorami, policjantami, musicie zwracać na to uwagę. No jeśli ktoś się powołuje na jakiś przepis prawa, mówi: panie, musisz pan być ukarany, bo kodeks wykroczeń mówi, że pan przekroczył prędkość, musi pan dostać, musi pan być pozbawiony prawa jazdy. No to sorry panie, no chcesz mnie pan karać, proszę bardzo, godzę się, no jeśli tak wynika z konstytucji, podaj pan tylko dowód, że ten kodeks wykroczeń jest zgodny z konstytucją. Nikt wam nie poda, bo ja to pytałem osobiście. Nie ma takiego. Nie ma żadnych orzeczeń. I na dodatek jeszcze jak ja im mówię, że to jest przepis komunistyczny wydany w latach siedemdziesiątych, to oni są strasznie zdziwieni. Także oni są też, w większości ci policjanci, którzy są w drogówce, oni nie mają zielonego pojęcia. Każą im tak robić, to jak te barany. Tak, każą mi cię zabić, spałować, zasztyletować, zgazować. Proszę bardzo, rozkaz dostałem, wykonuję. No przecież Hitler tak, takich samych baranów miał. Identycznych. Nie róbcie się z siebie policjanci, prokuratorzy baranów. Jesteście pewnie nie, wykształconymi ludźmi. Skoro przyjęli was na takie stanowiska, żebyście innych pouczali, to dajcie przykład. Dajcie przykład, że trzeba to robić zgodnie z konstytucją, trzeba mieć swoją godność, nie wykonywać rozkazów. Jeśli macie na przykład jakiś nakaz sądowy, to nie jest żaden dowód, żeby kogoś aresztować na podstawie takiego papierka. Wy musicie pisać, musi, musi być napisane prawomocny wyrok sądowy w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej. I z tego dokumentu musi wynikać, że przynajmniej było na, na kilku podstawach, że nie jest to sądu rejonowego dokument. Musi być tam właśnie, że przez minimum trzy osoby była sprawa rozpatrywana z uprawnieniami, muszą pochodzić to osoby pochodzące z wyborów. Nikt inny nie może rozpatrywa, rozpatrywać takiej sprawy. To wynika z artykułu sześćdziesiąt jeden ustęp dwa. Ten artykuł nie stanowi tylko, że, że jawność jest tam, czy, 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 czy każdy ma dostęp do tych dokumentów i do jawności. Z niego wynika też między innymi, że władza publiczna, która rozpatruje sprawy w sądach czy w urzędach, musi pochodzić z powszechnych wyborów. I wy, policjanci, musicie to wiedzieć. Wy też nie należycie do władzy publicznej, bo to już też mówiłem. Ani wy, ani prokuratorzy nie jesteście ani we władzy sądowniczej, ani publicznej, ani państwowej. Należycie do służb podległych, do sił zbrojnych jesteście przypisani. I macie podlegać pod cywilną i demokratyczną kontrolę.